On jeszcze nie wie, co go czeka. Zobaczcie sami, co w tym momencie koledze robimy. Zrzucamy go na sam dół. No co tam, misiaku? Co się stało? Problemy, co? I mniej więcej na tym, co przed chwilą widzieliście, polega cała ta gra. Na trollowaniu innych graczy. Można klikać guzik, wtedy gracze na przykład y, spadają, proszę bardzo. Można po prostu sobie do nich podlecieć, walnąć im listwę i wtedy lecą na sam dół. Bardzo nam przykro. No i generalnie przejście tej gry bez tych wszystkich ułatwień, które mam wykupione, jest praktycznie niemożliwe. Dlatego ja dzisiaj spróbuję przejść tą grę w uczciwy sposób. Nie będę używał dywanika. Mogę tam czasami kogoś pacnąć z łapki, wiadomo. Wiadomo jak jest. No ale generalnie będę starał się pokonać całą wieżę, troll wieżę, bo to się tak dokładnie nazywa, w uczciwy sposób i zobaczymy, czy uda mi się to osiągnąć. Um, jeżeli myślicie, że nie, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli myślicie, że tak, to również zostawcie łapkę w górę. Ja na razie pokonałem już dwa stage. Stage różowy i stage... Co ja tu mam zrobić? A, nie wiem, nie wiem. Dobra, jestem u góry, jestem u góry. I stage niebieski, więc jest dobrze. Jest generalnie bardzo, bardzo dobrze. Nie wiem, czy to mnie bije, czy to mnie nie bije. To chyba mnie bije, chyba mnie bije. No i teraz przed nami najcięższy etap. Dzień dobry, chłopaki, dziewczyny. Ja was tak troszkę pacnę, ciebie pacnę, ciebie też pacnę. Dobrze, no i zaczynamy. Zaczynamy, po prostu biegniemy. Nie wyłączaj tego. No ty śmie... <clears throat> Nie dokończę. Jestem miłym człowiekiem, jestem miłym człowiekiem. Ja się nie denerwuję. Zaczynamy od nowa. O Boże, Boże. O, Nora. Sorry. Troszkę się chyba przed chwilą wyeksportowałem w kosmos. Ta, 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 ta. I generalnie, jak widzicie, dosyć szybko udało mi się wrócić do miejsca, w którym byłem przed chwilą. Jestem. Dobra. Co robimy? Aha, tam ludzie czekają. Patrz, dali mu przejść. To mi też dadzą przejść? Nie wiem, czy mi dadzą przejść. Biegnę. No zarąbiście, to znika! Nienawidzę tych graczy, nienawidzę graczy na tym etapie, poziomie, nieważne. Ale spokojnie, widzowie, ja tak łatwo nie planuję się poddać. Wejdź tam, wejdź tam, ty, Maniuś. Dobra, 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 Maniuś dał radę, Maniuś wszedł, to mi się podoba. Siema, Cool Kid, niestety, ale wypierdzielasz w kosmos. <laughs> No dobrze, idziemy dalej, bez oszukiwania, bez oszukiwania. Jesteśmy po raz trzeci, co teraz? Dacie przejść? Daj przejść, po prostu ja w ciebie wierzę. Daj mi przejść, jest! Kocham cię, kocham cię, kocham cię, nawet cię nie wyrzucę, nawet cię nie wyrzucę, jesteś spoko. Ale czemu, czemu on pobiegł beze mnie? Temu chyba nie ufam, co? Just run, just run, Jakub, just run! Nie wiem, o co tu chodzi, ale jestem, jestem dalej. Ja niczego nie kupuję, stary, co prawda ja wszystko mam, ale ja przechodzę uczciwie. Chcę to przejść jak prawdziwy zawodnik. Pyk, robimy to. Nie wiem, widzowie, czy kiedykolwiek przeszliście. O kurcze pieczone. Przeszliście tą grę, możecie dać... Nie wytrzymam. Najgorsze w spadaniu jest to, że trzeba znowu przejść ten poziom. Gościu biegnie, ale on nie przejdzie, zrzucam go. Przeszedł! Ale jaja, dacie mi też przejść? Dacie mi też przejść? Proszę, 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 jest! To, co się wkurzasz na niego? Już, lepa i lecisz na dół. Który się jeszcze chce dostać?
No, pa, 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 ten do mnie z ręką, a ja cyk, pyk go wywaliłem. No i szacun, stary. W, W! O nie, on ma ten... Ja nie używam, ja nie używam. Ja nie używam dywanu. O, on mnie będzie gonił, on mnie teraz będzie nękał, bo go walnąłem. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Zadarłem z niewłaściwym człowiekiem. Tak mi się przynajmniej wydaje, że zadarłem z niewłaściwym człowiekiem. Ty, a jak to przejść? Bo ja tego nie rozumiem. To jest normalnie takie, wiecie? trzysta sześćdziesiąt? No, no nie! To jest sto osiemdziesiąt. No to musi tak działać. No, ty, no nie wiem, ja chyba jestem jakiś za głupi na tą grę. No, naprawdę. Proszę, pokaż mi. Pokaż mi, jak to się przechodzi. Jak wy to robicie? Aha, tak jakby się przytulacie do tej ściany, tak? Czy nie? Tak. Ty, no oni to robią normalnie, jakby to było banalnie proste, a ja tak nie umiem. Pięć minut później. Przecież ci ludzie po prostu wskakują? Ej, to jest proste. To jest takie proste. No, <laughs> nie wytrzymam, no. Spokojnie, widzowie, będę grał tak długo, aż mi się to uda. Chodź, stary, ja cię przepuszczam, ja jestem dobrym człowiekiem, nie klikaj tego. Czemu klikasz? O nie, on ma dywan. Ja chcę biec. Przepraszam, przepraszam. Nie, no czemu? Chciałem tylko uratować dobrego człowieka. Biegnę, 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 biegnę. Ty, gigaczat, nawet nie próbuj. No, masz szczęście, bo bym ci coś tutaj, wiesz, powiedział. Co ja o tym sądzę, biegniemy. I przede mną znowu mój ulubiony poziom. Ej, mam pierwsze, mam pierwsze. To jeszcze teraz drugie. Jest, jest, jest. Nigdy tutaj chyba nie byłem, chociaż tutaj jeszcze byłem, ale nie byłem na pewno nigdy na tym czerwonym. Czerwone, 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 mamy to. To znika? Czy to nie znika? Dobra, to znika, ale to, to jest proste, to jest proste. To chłopie, to na luziczku, patrz, ludzie do mnie biegną, ale nic im nie robię. Ja jestem teraz dobrym, porządnym, stresującym się i to bardzo obywatelem. Co mam tu niby zrobić? Mam po tym wejść, a to znika, bo jest białe, czy nie? Chłopaki, chodźcie do mnie. Ja wam nic nie zrobię. Tylko pokaż mi, typeczku C R siedem, napiszcie, czy Messi, czy Ronaldo w komentarzu. Jak to zrobić? Bo ja nie wiem, jak to zrobić. No chodź tu, pomóż mi, bo ja nie rozumiem. Halo? Czemu on nie chce do mnie przyjść? Nie wiem. Idę sam. Eee, dobra, co teraz? Dobra, góra. Kurde, nie wiem, jak to zrobić. Góra. I jeszcze, jest dobrze, jest dobrze. I jeszcze raz góra. Nie. Góra. Mam to, mam to, mam to, widzowie. Ja pierdzielę, czekaj. Jest raz, jest dwa, jest trzy, cztery, pięć, sześć, jest, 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 jest. A co, gdzie on jest? Ten gościu zniknął, ty, ja zaraz to wygram. Ja zaraz wygram grę w uczciwy sposób. Jazda, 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 Jakubek. Proszę, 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 nie wiem, co mam zrobić. No o co tu chodzi? No, no nie rozumiem tego. A może tak od boku? Pa, jestem mądry. Jestem, jest... Ja mam taki duży mózg, taki duży mózg, a oni biegną. Tylko czy ja chcę ich zrzucać? Czy mnie karma dojedzie? Widzowie, nie wiem, czy ja chcę im to robić, ale z drugiej strony oni też mogą zrzucić mnie. Więc tak czysto teoretycznie, to dla bezpieczeństwa on zginął. O nie, przepraszam, Maniek. Ty, a tamten przebiegł. No to go gonimy. Kurcze, pieczone. Dobra, dobra, ja bardzo nie lubię, bardzo nie lubię tych trzysta sześćdziesiąt, w sensie sto osiemdziesiąt. Bardzo małe klocki, bardzo małe klocki. Siema, stary, no niestety no troll, oh yeah, no troll bro, no troll. O, bo tam jest gostek. On mnie nie lubi. On... <laughs> Wybombił go, biegnę sobie normalnie, twarda bania. Nie!
No i trafiłem tutaj. Znowu w to miejsce przeklęte. A, już jestem za tym miejscem, uff. Więc jak się pewnie domyślacie, dalej poszło gładko. Pa, ra, pa, pa. Pa, pa, nie ma nikogo, nie ma nikogo, dawaj. Dawaj, Jakubek, dawaj, let's go! No i co tam? Błażej, Błażej, Błażej. Ja ci nic nie zrobię, ja już sobie idę. Co, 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 co tu lata? To ten ziomek. No ja nie wiem, ja mu nie ufam. A Błażej mi nie ufa. Dobra, Błażej, ja idę, trzymaj się. Wracam, pyk. Patrz, on chce mnie chyba wybombić. Ja nie wiem, co ja mam z nim zrobić. Stary, zostaw mnie. Nie! No nie! Ej, czekaj, czekaj, poleciałem w kosmos. Co się dzieje? Nie wiem. Zepsułem grę? Jestem na orbicie? Aha, no, no i co? Jakiś wiatr słyszę, ty. O, o co chodzi, że... No ale ja nic nie zrobiłem, chłopie, wróć mnie do gry, no! Przecież to nie moja wina! Zaczynamy od początku. Ty co jest? Gość ze Squid Game. Co robimy, stary? A ty po prostu biegniesz. Spoko. Ja ci nic nie zrobię, tylko teraz ty nie zrób nic mi, dobra? Jesteś gitem? On jest gitem, widzowie, ja mu ufam. On jest turbo, turbo gitem! Nice! Ej, nie sądziłem, że będzie gitem. Jesteś stary mega spoko. Mam łapę i taką łapę, ale nic ci nie zrobię, bo jesteś mega fajny, więc luz. Idziemy dalej. Pyk, pyk. O tak, o tak, o tak. To znika, czy to nie znika? To znika. To chyba znika. Ktoś tam coś uderzył. On spadł. Mój ziomal spadł. Ktoś go uderzył. Muszę biec. Nie! No nie, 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 nie. <laughs> To się nie dzieje. Pierwsza armia trolli. Dzień dobry, witam. Patrz! Nie zrzucili mnie. I go też nie zrzuci. On chciał nas zrzucić. No i wypierdzielasz na dół. O nie ty, a ty. No, nie spadł niestety. Czemu trolujesz ludzi? To jest taki mały gnojek, to tutaj wszystkim uprzykrza życie. No i co? Co? Po co to klikasz? Po co to klikasz? Czemu go nie mogę uderzyć? No nie, jeszcze uderzyłem jakąś babeczkę przez przypadek. Ja cię przepraszam. Ja chciałem tego noba zrzucić. O, no i się go nie da zrzucić. No i on wszystkich chce zrzucać. Muszę ich uratować. Nie klikaj guzika. No nie klikaj. Dobra, zostanę na tym guziku, żeby mu zablokować możliwość zrzucania. Tylko ja nie wiem, czy to tak działa, ale chyba tak. O, jednak nie. Dobra, wypierdzielasz mi. Już. Dobra, chodźcie, chodźcie, teraz szybko, nie ma go. Nie ma go, dawać, dobrze, rozumieją mnie, rozumieją mnie, super. Jest pierwszy, dawaj kolejnego, dawaj kolejnego, chodź, chodź, chodź. Biegnie, biegnie, jakieś trzy kropki wysłali. Ekstra, mega git, mega git, brawo. Thank you, no problem, no problem. Trzeba być dobrym człowiekiem w tej grze. Proszę bardzo, kolejni przeszli. O, wrócił ten, smerfetek. Co ty klikasz? No i, dobra, po co to klikasz, no? Już. Na dół. Dobra, biegnę dalej, biegnę dalej, bo moim zadaniem, przypominam, jest przejście całej gry. Thank you. Spoko, stary. Chodź do przodu. Idziemy, idziemy. Nawet już to nie jest dla mnie problem. Ja to po prostu przechodzę jak chcę. Jak chcę, to robię. Dożyliśmy naprawdę szalonych czasów, moi drodzy. Naprawdę. Co, co się patrzysz? Zaraz y, tutaj przyjdzie pan Łapka, no i pan Łapka cię, wiesz, pyknie. Aż w końcu doszedłem do drugiej stacji trollowania. Boisz się, co? Boisz się, że zrobię tak i nie przejdziesz. Ajajajaj. <laughs> Czemu to zrobiłem? Przepraszam, cię puszczę, naprawdę, chodź. Albo dobra, zbejtuję ją, że poszedłem, a tak serio wracam i ona wiedziała, ona wiedziała. <laughs> Dobra, mam lepszy pomysł. Idę w jej stronę i ją zrzucam. Dzień dobry, witam, hejka. Niaura. <laughs> I dobra, ja też jestem strasznym człowiekiem. Czasami tylko jestem dobrym człowiekiem, a potem pyk, bestia się budzi. No i lecimy. Trzeba to przejść. Trzeba w końcu ukończyć ej, tą wieżę. No nieźle, nieźle. Nieźle, ja to już się pocę ósmą godzinę, a widz dalej lajka nie zostawił. Nice, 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 nice. Mamy to! Kolejny etap. Czemu to jest czerwone? To znaczy, że to mnie kasuje na hita? Nie wiem, nie chcę sprawdzać, nie chcę sprawdzać, nie chcę sprawdzać. Dobra, nie sprawdziłem. Jest fajnie. Jak tu wejść? Ziomek mnie zaprasza. Stary. Nie! Dobra, żyję, żyję, żyję. Opanuj się, opanuj się. Ja po prostu idę do góry. O kurde. Nie lubię tych. Tam był typ! I on spadł. A mnie ktoś goni. Tylko ja nie wiem, czy ona jest dobra. Wierzę, że jest dobra. Nie zrzucisz mnie? Pokaż, jak to przejść. O kurczę, no to nieźle. Kolejnych dwóch idzie. Pokażcie tylko, jak to przejść. No dawaj, dawaj, ja ci nic przecież nie robię, no. Okej, nie tak, rozumiem. A ty pokażesz, jak to przejść? Dawaj, dawaj, dawaj. Co się na mnie patrzysz? Nie no, albo idziesz, albo łapka. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? No idź! Ja cię proszę, ty co, ona jest niepoważna? <laughs> Idź tam. Daję jej trzy sekundy, nie? Trzy, dwa, jeden. Bardzo mi przykro. No, ty! Gdzie ona poleciała? Nie wiem, ale muszę to przejść. Zobaczmy. Raz! <clears throat> Dobra, nie spadłem tak nisko. Jest okej. O, podejście. Drugie. Cały czas spadam w to samo miejsce. To jest plus. Mogę tak próbować w nieskoń... Nie! Nie, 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 nie. W nieskończoność. Może jakoś górą? No nie wiem, no tu, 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 tu tego się nie da. No nie da się tego zrobić. No, no po prostu się tego nie da zrobić. Raz, dwa, gówno. Patrzcie. No i co z tego? Dawaj, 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 dawaj! Nie! Jestem blisko. A ty co? A ty co? Jeden z drugim. Ty wypierdzielasz, ty też. O. Nawet jej nie uderzyłem. Albo jego. Po prostu po skinie oceniłem, tak? Nie bierzcie ze mnie przykładu. No nie zachowujcie się jak ja, nie zachowujcie się jak ja, no. Kurczę. Pieczone. Ja wierzę, że ja dam radę. No ale chyba nie dam. No chyba, <laughs> chyba po prostu nie dam. Co się tam dzieje na dole? Już ci nic nie zrobię, serio. Już mam dość. Wyciągam big rękę i skaczę. Z big ręką. No nic to nie daje. I'm just a boy. No nie wiem, jak to przejść. Nie wiem, widzowie, no nie da się. Jedziemy! Pokaż, jak to się robi, no. Pokaż, jak to się robi. Dawaj. Co to? Za oszustwo. O kur... Jak to się stało? No, ja, ja tak nie umiem. Tak? Nie wiem, o co tu chodzi. No, naprawdę, nie rozumiem. Ej, no come on. Come on! Jak widzicie, prób było wiele. No, powali mnie coś. Mam dość. Mam dość! <sighs> Jak coś, to tam wróciłem. To z tego, jak i tak nie rozumiem. Odbiłem się, odbiłem się, no chłopie, ja się odbiłem od tego. Nie, no. <laughs> Widzowie, przepraszam. Biorę dywan. Po prostu biorę dywan. I jak ktoś chce mnie nauczyć, jak to zrobić, go ahead. Serio? Chcę wiedzieć. Jakubek, ja wiem, że dasz radę to zrobić. Raz, dwa, trzy. No, do góry. To chyba nawet nie jest aż takie... No, jestem kretynem. No po prostu jestem aaaa, głupi. Chciałem powiedzieć, że to nie jest aż takie ciężkie, jak się wydaje. Kurde, nie wiem. Nie wiem, co ja o tym... Czemu to zniknęło? Czemu to zniknęło?
Wielka łapa mnie wykieruje. Czuję, że to jest to. Wielka... Dawaj, do góry. No nie do dołu. Fokus, fokus, fokus. Po co ja trzymam? A, dobra. Myślę, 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 myślę. Myślę, myślę. No i chyba nic już nie wymyślę. Widzowie, no przecież... Troll Tower. Ktoś stworzył grę, która realnie jedyne co robi, to rage'uje ludzi. Ziomeczki w to grają. Sorry, stary. Lecisz. Opsi! Wykręciło mnie. A to wszystko przez ten jeden poziom. W sumie to dwa, bo tych dwóch nie mogę przejść. Patrz! Mam to! <laughs> Dobra, ostatni etap. O, ja pierdykam. Dobra, ja to robię na raz. Raz. No, na raz. Właśnie na raz to zrobiłem. O, i on ma ze mnie bekę. <laughs> On ma ze mnie bekę, bo go dopiero zrzuciłem. Dobra, stary. A co to w ogóle jest to na przykład? Niewidzialność. Uuu, fajne. Cancel. Dobrze, oczywiście w uczciwy sposób się tutaj znalazłem, moi drodzy, i... No nie da się. No ja nie wiem, nie wiem, kto to przeszedł. Realnie jakiś człowiek to przeszedł? Bo mi się wydaje, że to jest wykonalne. Oficjalnie, jak teraz nie przejdę, to stwierdzam, że tego się nie da przejść. W sensie, może są jakieś gołty, które potrafią to przejść, ale ja to robię. Ja to robię. Ja to... Mam to, mam to, mam to. Mam to! Okej, okej. Jestem gołtem. Nie, to, to znika! Ja próbuję raz jeszcze to wykonać. Widzowie, łapka w górę, łapka w górę! A o co tu chodzi? Co to, co to robi? To znika? Czekaj, nie wiem, nie znikasz. Nie wiem, o co z tym chodzi. Po prostu biegnę. To nie działa. To nie działa. Po prostu nie działa, bo tak. Bo tak sobie ktoś zażyczył. Może to jest jakieś losowe. Środkowe nie działa, to co? To działa? Aha, to jest po prostu, wiecie, random. To, to nie wiem, czy to nie działa, ale nie sprawdzę. Nie sprawdzę. Możecie mi po prostu napisać, co to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziękuję. Dziękuję, widzowie, że tu byliście. Chłop tam jest. To jest ten ziomek, co mnie trollował. Odpalam ten dywan. Mam cię w dupie. Chodź tu, człowieku. Chodź tu. Chodź tu! No i mam to gdzieś. Lecisz. Lecisz. Łapka w górę. Subik z dzwonkiem.